Hej, coś przegapiłeś, Wyatt.
Siemaneczko ludzie, tutaj wasz Kichalik jeden, a to Battlefield Bad Company dwa.
Jest. A teraz czekamy.
Słuchajcie, jest to nowa seria, którą będę prowadził na moim kanale.
Sierżancie, myśli pan, że ta Aurora naprawdę tam jest?
Gierka jest stara, bo, bo ma
Podobno.
Podobno, podobno.
już swoje lata.
A ty jak myślisz, Maki? Nie wiem, Faraday.
Yy, mogliście zobaczyć u mnie na kanale mm, odcinki z multiplayera.
Ale pewnie ty mi powiesz. Ja to widzę tak. My mamy bomby atomowe, szwaby rakiety V dwa S, to pewnie i Japońcy coś tam mają.
Teraz zobaczycie odcinki singla.
Nas interesuje tylko ten naukowiec.
Jest to y, seria, która za, y, zajmie miejsce Call of Duty Black Ops jeden,
Nic poza tym.
Sierżancie, drużyna Abla jest gotowa.
gdyż go skończyłem. Jak mogliście zobaczyć w ostatnim odcinku. E, dobra. Jak widzicie, płyniemy, płyniemy. Kto wie, kto nie wie. Mm, tutaj jedna z postaci mm, ma dubbing y, na, podkładany przez Cezarego Pazurę. Tak, Cezary Pazura tutaj podkładał głos pod dubbing. Jak pierwszy raz to usłyszałem, to było takie wow, jak fajnie. Ale dobra, mniejsza o większość. E, seria będzie na moim kanale. Nie wiem, myślę, pewnie będę wrzucał po jednym odcinku, może dziennie. W tym momencie już mam możliwość taką. Nie wiem, w, w sobotę mnie nie ma, więc, więc pewnie coś po prostu wieczorem ustawię, jak wrócę do wysyłu. Natomiast... Natomiast nie wiem, zobaczymy. Ale dobra. Ale cicho, cicho.
Przed nami patrol.
Przygotować się. Wyłącz silnik. Ani mrumru.
A nie ma romru. To taki kabaret! Wow, oni też oglądali. <laughs> Epickość tej gry jest niesamowita, słuchajcie. E, ponieważ... Ponieważ system zniszczeń tutaj jest bardzo, ale to bardzo rozbudowany.
Ruszaj, Wyatt.
Zobaczycie zresztą.
Gierka, w którą należy naprawdę zagrać.
Schować się!
To chowamy się, chowamy, chowamy! <clears throat> Bo się zesramy. U. Dobra. No tak, kolegów nam wybili, zaraz będzie... Tada! Uwaga, wróg! Uuu, uciekamy! I do wody. Sio. Wiecie co, ja wam będę te filmiki po prostu przewijał, bo mi się nie chce ich oglądać, a YouTube nie wiem, czy się nie będzie przychrzaniał do tego. Nie mam pojęcia, wolę po prostu to pominąć. Okej. Wyleźliśmy na brzeg, pomijamy. Dobra. Jak widzicie, mamy na razie nóż. Kucki.
Dobra. Jest dwóch. Wyatt, zdejmij tego z lewej.
Dobra.
Zdychaj wreszcie, sukinsynu!
No i dobra, zabiliśmy pierwszego.
Dwóch załatwionych. Zostało jeszcze dziesięć.
Pod F-ką też mam ustawiony, zmieniłem po prostu sterowanie też przy multiplayerze.
No dalej.
Yeah, mamy Stena. Super. Ale dadzą mi się ruszać? Dobra. No okej. Łoda. Wow. Tak, właśnie o tym częściowo mówiłem. Ta gierka.
Ruszamy w drogę. Wyatt, pójdziesz okopami.
Nie robimy nic z tymi działami, sierżancie.
Nie Faraday, to nie jest celem misji. Powodzenia, Wyatt.
Okej, podążamy za nim więc. Dobra. Tak, tu będzie stanowczo ciekawie. Reload. Tak, tu nie ma możliwości wychylania się, jak to miało miejsce w Call of Duty. A w międzyczasie sobie podniosę szanownego M jeden Garand. Bodajże to jest M jeden Garand. Headshot. Tak, M jeden Garand. Albo M... E...
Czysto! Dobra, tędy. Mamy jeszcze trochę czasu.
Tak, wiem, że mamy trochę jeszcze. Jeszcze trochę czasu, tam jakaś jeszcze broń leżała, ale spoko. Dziwnym jest to, że nie mogę biegać sprintem i to mnie wpienia troszeczkę. No dobra, dajcie.
Chodźmy. Trzeba się będzie wspiąć.
Tak, też chcę. No daj, oczywiście, ja na końcu, no jasne. Tak, żeby inaczej. Oki, taki.
No dalej.
Wow. Dawno nie grałem w Bad Company dwa, ja to przechodziłem jeszcze jak miałem ten to na laptopie.
Przez pole.
I szczerze mówiąc taki mindfuck totalny mam, jak patrzę na to w...
Miny.
z tymi klatkami. Czy z...
Stój! Na glebę! Padnij!
Tak, żeby tu się jeszcze dało położyć.
Japoński wóz. Nie ruszać się.
Aha, ja kucam. Spoko. Okej. Oki, nasi strzelają. Boom. Yeah.
Chyba nadchodzą kolejni wrogowie.
Wykończyć ich.
Pomóżcie mi tu!
A, spoko, że nie mam jeszcze granatów.
Czysto! Mieliśmy szczęście. Chyba ktoś nad nami czuwa. Znajdźmy w końcu tego gościa.
Tak, tak, tak. Stara gra, ale grafikę ma piękną, no.
Weźcie się w garść i naprzód.
Dla mnie to jest epic, po prostu epic. Taki totalny epic, bo... Okej. Kolejny filmik, ale miniemy go, po prostu go miniemy.
Jazda! Nie zatrzymywać się!
Nie chcę filmików, nie chcę powtórki z Black Opsa jedynki.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Po prostu.
Cholera! Nie podoba mi się ten dźwięk.
Nie zatrzymujcie się.
No. Dobra, mamy lotnisko.
Sierżancie, to chyba nasz transport.
Szykować się.
Aha, dobra, a skąd ten... A, no tak, przecież minąłem. Minąłem filmik, zapomniałem. Skleroza nie boli. Rzut granatem, spoko.
Dobra, rozwalmy ich, jazda. Byle szybko.
Japońcy w budynkach!
Dobra, zdjęty. Poszły granaty i tak dalej. Wejdźmy sobie tu. What the hell? Trochę zrobiłem. No właśnie, ten system zniszczeń mi się tu bardzo podoba. Ła, co jest? Skąd? Skąd? What the f... A, stąd, spoko. Nie ma tego dźwięku charakterystycznego dla tej broni. Brakuje mi tego cing. Za każdym razem jak zmiana magazynka była w na przykład Medal of Honor. E, weźcie pod uwagę, że jak się wzięło właśnie Medal of Honor, odpaliło i tam był M cztery A jeden Ground. Tam było tak, że się właśnie...
Pojazdu!
Tam było właśnie tak, że był ten dźwięk taki cing. Okej. Jedziemy. Yeah.
Gaz do dechy! Dałeś gaz do dechy?
Zum, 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 zum.
Dobra, rozglądaj się, Wyatt. Strzelać do cholery!
Nie, nie do cholery. Do, do tych typów. No. No tak, teraz człowieku, patrz.
Ta zapasowa droga to na pewno tędy! Tak! Nie ma czasu! Szybko! Szybko!
Kij zbieraj człowieku jeszcze. Amo po drodze. W co ja mam niby strzelać tu? A w nich. Spoko. Dobra, zjąłem. Jej, gdzie mi się tu?
Cholera, dzika droga na dwunastej!
Boom! Yeah!
Puszczają! Kolejni wrogowie!
No a co ja kurde robię niby? Zium. Zium. I boom. No, wybuchnij. Dobra. Jak ja ich tu koszę. Jezu, co się tu dzieje? Dobra, wysiadka panowie, wysiadka.
Dobra, wysiadka! Tempo!
Ruchy, ruchy, ruchy! Pod nami łodzie wroga, szybko!
No już biegnę, no.
Piechota! Ostrożnie!
Karabin!
Już nie.
Okręty podwodne są tam.
Do mnie! Łaja!
Yeah.
Szybko! I wysadź drzwi! Cofnąć się!
No, dobra. Trochę cicho siedziałem, bo się zapatrzyłem. Dobra. <clears throat> Boom. Okej, może się uda trochę ich tu... Trochę im tu nabruździć. A, patrzcie na tą misję. Mm, czy ona wam nie przypomina może misji e, z Medal of Honor Assault... Bodajże z Assaulta. E, A A. E, wersja ta m, pierwsza część A A jest bardzo podobna. Też tu były te statki, też było to. Wow, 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 boli. Headshot, szmaciarze. Dobra, ciśniemy dalej. I boom. Yeah. Okej. Gdzie do mnie strzelasz, ty? Ciućmoku, ty. Dobra, amunicja.
Ten okręt to chyba jedyna droga ucieczki! Okręt odpływa! Odpływa! Biegiem!
No spoko. Biegiem tylko. Tak trochę wolno biegam. Kurde. Weźcie pod uwagę to. A to nasz, spoko. Jesteśmy na statku. Mijamy. Wow. Tego się już nie da skipnąć. Niestety. Tego się już nie skipnie. Choćbym chciał.
Offizier sagte gestern in einem Interview, dass sich der russisch-amerikanische Krieg höchstwahrscheinlich...
Manifestation à Paris contre la guerre tourne mal. Cinq personnes ont été tuées.
Uuu, uuu,
Las tropas rusas continúan expandiéndose a través de Latinoamérica.
Nuclear threat centered on.
Diplomatici russi e americani sono recati oggi a Bruxelles per
Russia has expressed concern about the system, claiming that such a weapon could be used for offensive reasons.
Kolejna misja. Dobrze. Czy wgrywanie? Yeah. No, i mamy kolejną misję. Filmik pomijamy. Dobra, słuchajcie kochani, tą misję <clears throat> zrobimy w kolejnym odcinku. Także jeżeli wam się odcinek pierwszy podobał, to oceniajcie, trzymajcie się i na razie.